Tak poprowadzona rozmowa w zasadzie prowadzi do sfinalizowania transakcji. Krok pierwszy. Zadaj pytanie, które pozwoli Ci ustalić, co dla klienta jest ważne. Zobacz to w scence.
Jasne, nie ma problemu, mogę przygotować taką ofertę na maila. Proszę tylko powiedzieć, czego dokładnie Pan szuka, na czym konkretnie Panu zależy w tej ofercie.
Co zrobić w następnym kroku? Zadaj teraz takie pytanie.
A z ciekawości podpytam, jakie oferty konkurencji do tej pory już Pan otrzymał i spośród których dwóch tak naprawdę rozważa Pan na serio zakup?
Teraz jeżeli Ci powiem, z jakich dwóch ofert wybiera, to przechodzisz do pytania numer 3.
Okej, tak, kojarzę te firmy. Proszę powiedzieć, co jest w tych ofertach takiego, co Pana przekonuje, że właśnie te dwie oferty się wyróżniają?
I teraz przychodzi czas na zadanie pytania numer 4. Zobacz.
Dobra, to teraz ciekawi mnie jedna sprawa. Skoro te oferty tam spośród wszystkich Pan wybrał te dwie i są rzeczy, które Pana w nich przekonują, to dlaczego jeszcze żadnej z nich Pan nie wybrał i finalnie nie kupił? Co Pana powstrzymało?
To pytanie jest absolutnym sztosem. Przychodzi zatem czas na podsumowanie.
Okej, już mam większość informacji, których potrzebuję, żeby przygotować Panu indywidualną ofertę na maila. Pozwoli Pan, że jeszcze zanim to zrobię, to w trzech punktach podsumuję naszą rozmowę. Czyli rozumiem, że to, czego Pan szuka, to jest X, Y, Z. Wymieniam rzecz ważna dla klienta. Zależy Panu na tym, żeby uniknąć X, Y, Z. I w dwóch słowach dosłownie podsumuję, czym nasza oferta różni się od tego wszystkiego, co Pan do tej pory zobaczył.